Wymogi przeciwpożarowe wymusiły wymianę schodów prowadzących do świetlicy Świętego Jacka. Codziennie uczęszcza do niej czterdzieścioro dzieci, dla których świetlica jest drugim domem. Mali podopieczni mają zapewnioną fachową opiekę, gorący, pożywny posiłek. Po zajęciach szkolnych rozwijają swoje zainteresowania i uczą się. Jest również miejsce na dobrą zabawę. Jednak to wszystko może się skończyć, gdy nie wymienimy schodów.
Jezu, ratuj naszą świetlicę.
Koszt wymiany schodów to sto dwadzieścia tysięcy złotych. Udało nam się zebrać połowę tej kwoty. Zostało nam już niewiele czasu.
To już ostatnia prosta. Pomóżmy wymienić te schody, bo zamkną świetlicę. A przecież to jest ich drugi dom.